Cześć, Krzysiek z tej strony. Dzisiaj pokażę Wam jedną wersję rozgrzewki dla osób, które zajmują się bardziej bieganiem. Aczkolwiek rozgrzewka ta może być też przeprowadzona dla osób trenujących crossfit, kalistenikę lub inne sporty. Na dzień dobry, dwie minuty biegu. Ok, mamy dwie minuty truktu za sobą, teraz przechodzimy do konkretniejszych ćwiczeń. Podpór przodem, kolana wyprostowane, pośladki napięte. Pompka, całym ciałem dociskamy do ziemi ciało. Do napięcia kolan, do wepchnięcia pięt do ziemi. Powrót do pozycji wyjściowej. Pompka. Dociskamy kolana, dociskamy pięty i prostujemy kolano. Ok. Następna pozycja. Lewa noga z przodu. Prawa noga uniesiona w powietrzu. Kolano napięte, prawe, pośladek tak samo. Lewa ręka do skrętu. To samo na drugą stronę. I zmieniamy nogi. Napięte kolano, napięty pośladek. Ok, następna pozycja. Znowu podpór przodem. Aktywujemy pośladki. Kolana razem. Czworogłowe napięte. Sam ruch wyprostu w stawie biodrowym. Druga noga. Pozycja do wykroku. Kolano do ziemi. Pośladek prawy napięty. Prostujemy łokcie i wysuwamy je do nieba. Powrót, druga noga. Napinamy pośladek, tyłopochylenie i prostujemy łokcie.
Dalej pozycja podobna. Tak samo kolano do ziemi, tylko teraz robimy skręt w prawo samym tułowiem i skręt w lewo samym tułowiem. Wracamy i druga noga. Ważne, żeby skręcać się samym tułowiem, nie ramionami. Pozycja znowu podobna, tylko teraz kolano będzie uniesione z tyłu i wyprostowane. Kolano. Ok, przechodzimy dalej. Mniej więcej znowu ten sam ruch. Kolano do ziemi. Tylko teraz jak mamy prawe kolano z przodu, robimy ruch diagonalny prawą ręką do lewego kolana. Cały czas pośladek napięty i jest w miejscu, nie rusza się. To samo na drugą. Kolana ziemi, pośladek napięty. Sam ruch w kręgosłupie. Ok, coś na dwugłowę. Stoimy na wprost. Krzyżujemy nogi. Sięgamy daleko dłońmi. Pośladki idą do wypięcia. Wracamy. Krzyżujemy na drugą stronę. Sięgamy daleko o prostych kolanach i do góry. Ważne, żeby zablokować kolana. Ok, znowu na dwugłowę. Stopka na siebie, oba kolana proste. I to samo. Sięgamy daleko dłońmi. Pośladki idą do tyłu.
Okay. Teraz coś z wykorzystaniem Stiga. Demontujemy kulki. Na każdej nodze zrobimy raz, dwa, trzy, cztery punkty. Łączymy. Pierwszy punkt. Prosty uda, kolec biodrowy, przedni górny. Piłki przykładamy dosłownie pod kolec. Lokalizujemy dość wrażliwy punkt i wygniatamy prosty uda. Przy okazji możemy też zająć się naprężaczem powięzi szerokiej, czyli przekręcimy się bardziej na bok i znowu lokalizujemy wrażliwy punkt i się nim zajmujemy. Minutę, półtorej, z przodu, z boku. Jak czujemy, że punkt jest troszkę luźniejszy, przechodzimy do następnego punktu. Środek uda, znowu prosty i to samo. Wygniatamy, szukamy miejsca, które będzie bardziej doskwierało albo nawet promieniowało do kolana. Następny punkt. Piszczelowy przedni. Połowa piszczeli to jest mniej więcej ten punkt, który będzie wrażliwy. Siadamy na fistaszku i wygniatamy. Ostatni punkt prawej nogi. Śródstopie, drugi palec, mniej więcej przestrzeń między śródstopiem, między pierwszym, między drugim palcem a trzecim. To jest nasz punkt. Bierzemy fistaszka i dość intensywnie wygniatamy, tak żeby poczuć promieniowanie albo gwóźdź w śródstopie. Ok. Całość powtarzamy na lewą nogę. Czyli znowu kolec biodrowy przedni górny, prosty uda i naprężacz powięzi szerokiej.
Okay. Idziemy niżej. Środek uda, środek piszczelowego przedniego. No i punkt na stopie między drugą a trzecią kością śródstopia. Ok. Teraz mamy załatwione wszystkie centrum koordynacji. Możemy przejść bardziej do dynamicznych ruchów oraz do przypomnienia sobie techniki biegowej. Pierwsze co? Stoimy prosto, łapki w bok, pracujemy lewą nogą, tak żeby i kolano prawe, i kolano lewe, i stopa lewa były cały czas napięte i na siebie. Jak u baletnicy. Po kilkanaście ruchów na prawą, na lewą. To samo zrobimy w staniu tyłem. Ok. Teraz możemy się zabrać spokojnie do przypomnienia sobie techniki biegowej. Bieg w miejscu razem ze skakanką. Ćwiczenie koordynacyjne. Staramy się podciągać piętę w linii pośladka, tak żeby pięta nam nie wychodziła za nas, ani nie była przed nami, jak ze skipuła. Chcemy jak najmniej energii przy tym zużywać, a żeby było jak najbardziej Jak najbardziej prosto. Obie nogi, później tylko na jednej, na drugiej i tyle. Przetestujcie tą rozgrzewkę i powiedzcie, jak jest. Trzymajcie się.